Witam serdecznie wszystkie zodiakalne barany na Szeptach Tarota. Ja mam na imię Krystyna i dziś zapraszam Was na czytania listopadowe. Listopad to miesiąc zanurzania się w głąb, czas, gdy świat zwalnia, a my kierujemy uwagę do naszego wnętrza. Energia Skorpiona, z którą rozpoczniemy ten miesiąc, zachęca nas do transformacji, oczyszczenia emocji i takiego symbolicznego odrodzenia. To jest moment, żeby pozwolić temu, co przestarzałe, tutaj naturalnie odejść. 8 listopada mamy pełnię, kochani, w byku, a ta pełnia może ujawnić to, co tak naprawdę daje nam poczucie bezpieczeństwa i stabilności, czy to w sferze materialnej, czy to w sferze emocjonalnej. W drugiej połowie miesiąca, kiedy Słońce przejdzie tutaj do naszego znaku Strzelca, poczujemy przypływ nowej inspiracji, lekkości, no i nadziei. To ta zmiana energii przeniesie nas z takiej głębokiej refleksji w kierunku poszukiwania nowego sensu i takiej wewnętrznej wolności. Zobaczmy więc, jakie przesłanie mają dla Was karty na ten czas transformacji, no i takiego duchowego oczyszczenia. Z jaką energią wejdziecie tutaj w listopad, moje baranki? Pięknie, nowe początki, głupiec. Jaka energia, jaki klimat będzie Wam towarzyszyć w tym miesiącu? No i jaki będzie główny cel tego miesiąca? Gdzie tutaj najlepiej skierować swoją energię? Co będzie wyzwaniem, przeszkodą? Co tu może zatrzymać Was lub wytrącić Was może troszeczkę z równowagi w listopadzie? A co się uda? Co będzie sukcesem? Co tutaj może przynieść radość albo jakiś taki postęp w sytuacji? I czego unikać? Co może okazać się albo iluzją, albo taką utratą energii? Na co się otworzyć? Co warto wpuścić do swojego życia? Co będzie Wam sprzyjać? Popatrzcie, chce mi tutaj coś wyjść. Co będzie Wam sprzyjać? Czy to zewnętrzne, czy wewnętrzne wsparcie? Skąd tutaj może to przyjść? No i oczywiście na koniec rada, wskazówka dla Was no, na ten nadchodzący miesiąc. Zachęcam Was też do zajrzenia do swojego znaku księżycowego, ascendentu. Często właśnie tam możecie znaleźć takie głębsze, głębsze wskazówki. No a teraz usiądźcie wygodnie, weźcie łyczek kawki, herbatki, no i zaczynajmy.
Moje baranki, no zaczynamy ten miesiąc w takiej energii świeżego startu, świeżego początku. To jest taki moment, kiedy wreszcie tutaj dojrzewacie do zmiany. Albo decyzja, która no, czekała tutaj na podjęcie. Być może wydawać Wam się trochę impulsywna, ale będzie potrzebna, będzie konieczna. Głupiec pokazuje taką gotowość do podjęcia ryzyka, nawet jeżeli tutaj nie macie pełnego planu jeszcze. W pracy to może być chęć rozpoczęcia czegoś własnego, może jakąś własną inicjatywę, albo po prostu zmiana kierunku zawodowego. W relacjach to jest otwarcie się na nowe doświadczenia, ale też dla niektórych to jest też taka potrzeba wolności. Baranki mogą tutaj czuć w tej energii, że nie chcą dłużej tkwić w tym, co może jest takie przewidywalne, w rutynie. Ta karta mówi, żebyście zaufali swojemu instynktowi, ale też ważna tutaj będzie taka świadomość konsekwencji tego, co wybierzecie. Dobry moment, żeby zrzucić z siebie jakieś takie stare obawy i po prostu ruszyć tutaj, nawet jeżeli ta droga dopiero będzie się tutaj kształtować. No i jaka będzie ta główna energia, która będzie Was otaczać? Energia jest piękna, kochani, bo macie energię słońca. Także ten listopad może przynieść Wam więcej takiej jasności, klarowności, takiej energii pewności siebie. Słońce zawsze pokazuje wzrost, przynosi sukces, przynosi tutaj takie dobre samopoczucie. Jeżeli były jakieś wcześniej napięcia, no to tutaj może być poprawa. W pracy widać takie realne rezultaty Waszych wcześniejszych wysiłków. Coś tutaj wreszcie zaczyna działać, zaczyna się układać. W życiu osobistym pojawia się taka lekkość, kochani, więcej radości. Możecie poczuć też w tym miesiącu, że w jakiś sposób odzyskujecie siebie, no, że wasze decyzje tutaj właśnie mają sens. Dobry czas na wzmocnienie relacji, kochani, z osobami, które wnoszą do waszego życia takie autentyczne wsparcie. Słońce nie tylko rozjaśnia, ale też pokazuje, gdzie naprawdę warto inwestować waszą energię w tym miesiącu. Dla wielu baranków to może być taki miesiąc docenienia, tak? Docenienia siebie, albo będziecie docenieni przez innych.
No, czy w pracy, czy w domu, czy w relacjach, albo to są takie Wasze po prostu codzienne zwycięstwa. I co będzie głównym celem miesiąca? No i tutaj jest współpraca. Listopad bardzo zachęca Was tutaj do współpracy z innymi. Nawet jeżeli zwykle lubicie działać sami, to kluczem tutaj właśnie będzie taka umiejętność współdziałania. Trójka monet wskazuje na potrzebę zaufania ludziom. No, może takim, którzy po prostu wiedzą troszkę więcej albo mają więcej doświadczenia. Nie musicie tylko tutaj polegać na samym sobie. W pracy to są projekty, które będą wymagać współpracy, które będą wymagać komunikacji. W relacjach to jest takie nauczenie się słuchania drugiej strony, tak? Szukania razem takich wspólnych rozwiązań. Ten miesiąc pokazuje, że sukces tutaj nie będzie przychodził z jakiegoś uporu, ale raczej z takiego mądrego łączenia wspólnych sił z innymi. Możecie odkryć, że z kimś razem da się po prostu iść, ta droga jest lżejsza, tak? Lżejsza niż po prostu w pojedynkę. To jest taki czas budowania tutaj krok po kroku, ale bez presji jakichś takich natychmiastowych efektów. No i co będzie wyzwaniem i przeszkodą? Największym wyzwaniem w listopadzie może być dla Was to jest taka energia balansu pomiędzy dawaniem i braniem, ta energia wymiany. Szóstka monet pyta, czy to Wy nie dajecie zbyt wiele. I to nie musi być tylko tutaj, jeżeli chodzi o sprawy finansowe, to są też sprawy Waszej energii, Waszego czasu, Waszego wsparcia. Jeżeli dajecie, to pamiętajcie, żeby nie dawać po prostu kosztem siebie. W pracy ta karta może sugerować, że może pojawić się jakaś frustracja. No, może po prostu Wy będziecie tą stroną, która będzie tutaj właśnie więcej pracy przejmować. W relacjach to jest taka sytuacja, w której jedna strona ciągnie więcej niż ta druga, tak? I może tutaj ta energia Wam pokazywać, że wystąpi jakaś nierównowaga. Także kluczowe będzie nauczyć się w tym miesiącu prosić o pomoc i po prostu jasno określać swoje granice. Warto sobie zadać pytanie tutaj przy tej karcie, czy to, co robię, robię z serca, czy robię to tylko z poczucia obowiązku. I tylko wtedy utrzymacie taką emocjonalną równowagę, no i mam nadzieję unikniecie po prostu wypalenia, moi drodzy.
A co się uda? Co będzie tutaj sukcesem? Sukces przychodzi, kiedy zaczniecie się kierować waszym serduszkiem, tak? Nie tylko właśnie obowiązkami. Rycerz Pucharów to jest taka karta otwarcia się na uczucia, na empatię, na szczerość w relacjach. Dla niektórych może sugerować, kochani, nowe znajomości, a dla innych po prostu odświeżenie jakiejś takiej emocjonalnej więzi z kimś bliskim. W pracy ta karta mówi o takim twórczym podejściu, które przyniesie Wam jakieś zadowolenie, jakąś satysfakcję. Możecie zauważyć, że Wasze działania mają sens tutaj wtedy, kiedy idą właśnie zgodnie z tą Waszą wewnętrzną pasją. To jest też także czas na taką większą autentyczność, kochani. Tutaj przy tej energii nie trzeba nic udawać. No i sukces przyjdzie właśnie wtedy, kiedy zaufacie swoim emocjom. No i pamiętajcie, nie musicie tutaj nic udowadniać. Czego unikać? Czego unikać w listopadzie? Unikajcie, kochani, takiego wahania się i odwlekania jakichś ważnych decyzji. Dwójka mieczy pokazuje taki moment wewnętrznego konfliktu. I to jest właśnie tak, jak tu mówiliśmy o waszym serduszku, to jest taki moment, kiedy wasze serduszko może mówić jedno, a wasz rozum może mówić drugie. To jest taka próba pogodzenia wszystkiego i to czasami prowadzi nas do stagnacji. W pracy to może być odkładanie na przykład ważnych decyzji finansowych albo jakichś ważnych projektów. W relacjach ta karta może sugerować unikanie rozmowy, żeby na przykład nie wywołać jakiejś konfrontacji. I właśnie to zawieszenie może stać się takim dużym obciążeniem dla Was w listopadzie. Jeżeli czujecie, że utknęliście w tym miesiącu pomiędzy dwoma opcjami, zaufajcie w tym wypadku swojej intuicji i ruszcie w tą stronę, w którą po prostu ta intuicja Wam podpowiada. Także pamiętajcie, że brak decyzji nie będzie dobry, bo po prostu zatrzyma Wasz rozwój. A na co się otworzyć? Pięknie tutaj mamy pazia monet. Kochani, to jest energia, która zaprasza Was tutaj do, może nauczenia się czegoś nowego.
do rozwoju Waszych umiejętności. No i to jest taka energia, która zachęca do inwestowania w siebie. To są takie nasze małe plany na przyszłość. To może być jakiś kurs, kochani, nowy projekt, no, dla niektórych może nauka zarządzania finansami. Czas, kiedy możecie zacząć tutaj patrzeć na swoją przyszłość bardziej długofalowo. No może właśnie myślicie tutaj, żeby zacząć coś dla siebie razem z tym, no, z tą energią głupca. W pracy ta karta może sugerować satysfakcję z Waszych osiągnięć, a w relacjach to jest takie poczucie stabilności i komfortu. Ta energia przypomina, że sukces nie zawsze musi oznaczać więcej. Czasem tutaj chodzi po prostu o spokój, no i o taką naszą świadomość, że wszystko to, co macie, jest po prostu wystarczające. Ta energia bardzo sprzyja uzdrawianiu wszelkich relacji, przede wszystkim też relacji z samym sobą. No i tutaj może też skupienie się na swoim zdrowiu. Co będzie Wam sprzyjać? Wsparciem w tym miesiącu będzie poczucie tutaj takiej własnej wartości i wdzięczności za to, co już macie, tak? Dziewiątka pucharów to jest takie emocjonalne spełnienie, zadowolenie z samego siebie. Możecie odczuć, że wreszcie tutaj nie musicie właśnie niczego udowadniać. W pracy to jest taka, no, zadowolenie z naszych osiągnięć, tak? W relacjach poczucie stabilności, poczucie komfortu. Energia sprzyja też tutaj właśnie uzdrawianiu relacji. Także koncentrujcie się, kochani, w tym miesiącu na tym samozadowoleniu, na tym, co tutaj już jest. Także nie musi być, plany na przyszłość są świetne, ale docencie to, co macie. No i jaka jest rada? Rada jest prosta, żebyście nie pozwolili sobie tutaj wpaść w jakąś taką rutynę codzienności, żeby to po prostu nie odebrało Wam tej radości dziewiątki pucharów. Czwórka pucharów może wskazywać na takie chwile, kiedy odczuwamy znużenie. To jest karta braku entuzjazmu. Mimo tego, że tutaj wszystko będzie szło fajnie, wszystko będzie szło dobrze. I to jest taki sygnał, żeby nie zatracić tej wdzięczności, tej ciekawości życia, tych planów tutaj na przyszłość. Jeżeli coś wydaje Wam się pod koniec miesiąca tutaj bez smaku, no może brak tutaj właśnie jakiejś iskry będzie, no to po prostu zmieńcie troszeczkę plan dnia, kochani. Może jakiś mały wypad za miasto, rozmowa z kimś bliskim, coś, co Was tutaj bardziej zainspiruje. Ta karta przypomina, że życie to nie tylko cel, ale życie to jest po prostu ta nasza droga. Także ważne jest tutaj, żebyście w listopadzie właśnie <laughs> nauczyli się tego doceniania tej prostoty naszego życia, a nie tylko tej gonitwy za iluzją, no albo ciągle za czymś większym, kochani. Dobrze, moje baranki, piękne karty macie. Tradycyjnie, jeżeli macie osobiste pytanka, zachęcam i zapytamy wyroczni anielskiej, co Wam odpowie. Jaka jest odpowiedź na Wasze pierwsze pytanie? Popatrzcie, pokojowy rozejm, pokojowe, no, rozstrzygnięcie sprawy. I Wasze drugie pytanko. Idealny czas. Moje baranki, dziękuję Wam bardzo serdecznie za czas spędzony ze mną. Życzę Wam oczywiście wspaniałego listopada. Zapraszam na kolejne czytania. Jeżeli chcecie wesprzeć to, co robię, zachęcam do polubień, no, do paluszków w górę, komentarzy oczywiście, do subskrypcji, a ja ściskam Was bardzo gorąco i do usłyszenia. Pa, pa, moi drodzy.